Hej, siemanko, tu Miazga szesnaście, witam was w kolejnym odcinku z testowania piw na kanale. Dzisiaj piwem testowanym jest Seth Rileys Garage Hardcore Whisky Sour. I jest to miks piwa i napoju o smaku cytryny i mięty z dodatkiem whisky, czyli cytryna mięta z whisky. No ciekawe, nowy Seth Rileys Garage, sześć procent oczywiście. To chyba standard, że ma sześć procent, chyba zawsze mają sześć procent te piwa. Och, udało się jedną ręką. Zobaczmy zapach. No taki ciekawy zapach ma. Ale teraz przetestujmy, zobaczymy, jak smakuje. Dobre, smakuje jak jakiś drink. Dobry, dobre połączenie, cytryna, mięta i whisky. Smakuje mi to piwo. Dobre piwo, daję tu sześć na dziesięć. Smakuje mi, Pole-, de-, pro-, polecam tego browara. Najlepiej było, najlepiej w sumie jest wypić tego browara i zjeść hot doga z żabki. To jest w ogóle połączenie, e, kosmiczne, kosmicznie zajebiste. Także wielkie dzięki za oglądanie tego filmu. Subsk-, subskrybujcie kanał wraz z, wraz z dzwoneczkiem, lajkujcie filmy, udostępniajcie filmy znajomym. Zapraszam, zapraszam was także na poprzednie filmy, na, na, na następne. Hej, siemanko, tu Miazga szesnaście, widzimy się w kolejnej recenzji na kanale. Cześć.